Się Państwu pięknie ze sceny Regionalnego Centrum Kultury Teatru Miejskiego, witając na gali zamknięcia szóstego Music Festival and Masterclass Piła dwa tysiące czternaście, co z radością czynię w imieniu dyrektora festiwalu, pana Andrzeja Czajli.
Spędzane państwa z artystami i artystów z państwem zapadną na pewno długo, długo w pamięci naszej, artystów i, i państwa, w co bardzo wierzę.
No, ponieważ czas ogłosić laureatów szóstego Music Festival and Masterclass Piła dwa tysiące czternaście. Nagrody wręczać będzie pan dyrektor i dyrektor artystyczny. Zapraszamy Bartłomieja Nizioła. Profesorowie Masterclass zdecydowali o przyznaniu trzech nagród pozaregulaminowych. Nagrodę dla najlepszego studenta spoza Polski otrzymuje Lena Tiefenthaler, wiolonczelistka ze Szwajcarii. Dodam, że fundatorem nagrody finansowej jest Stowarzyszenie Kulturalne Magnus Ventus, organizator imprezy. Nagroda specjalna, udział w Masterclass w Madrycie w roku dwa tysiące piętnastym otrzymuje wiolonczelistka Zofia Ziemkiewicz. A ja dodam, że fundatorem nagrody jest Stowarzyszenie Sztuka Bez Granic, której założycielem jest obecny tutaj wiolonczelista, profesor Akademii Muzycznej w Genewie i Masterclass w Pile, Denis Severin. Dziękujemy bardzo. Nagrodę finansową dla młodego talentu otrzymuje Antoni Orłowski, wiolonczelista. Fundatorem nagrody jest również Stowarzyszenie Sztuka Bez Granic. A teraz, szanowni państwo, nagrody regulaminowe. Profesorowie zdecydowali, aby przyznać sześć tytułów osobowości muzycznych. Równorzędne nagrody finansowe w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych otrzymują skrzypaczka Agata Nowak, Nie doczekamy się Agaty na scenie, ponieważ już opuściła Piłę. Kolejna nagroda trafi do rąk Dominiki Przech, również skrzypaczki. Dominika Przech. Kolejny laureat to Jan Mazur, również skrzypek. Aleksander Daszkiewicz, również skrzypek. Ilona Basiak, wiolonczelistka. Oraz Amelia Maszońska, skrzypaczka. Oto zdobywcy tytułów osobowości muzycznych tegorocznej edycji imprezy. A za chwilę poznamy zdobywcę nagrody Grand Prix, którą wręczy prezydent Piły, pan Piotr Głowski. Serdecznie zapraszamy na scenę. Witamy pięknie, panie prezydencie. Grand Prix. Nagrodę finansową w wysokości dziesięciu tysięcy złotych, srebrną statuetkę Music Festival and Masterclass ufundowane przez Stowarzyszenie Kulturalne Magnus Ventus oraz koncerty z polskimi orkiestrami filharmonicznymi otrzymuje skrzypaczka Celina Kloc. And Masterclass Piła dwa tysiące czternaście. Wszystkich laureatów zapraszamy bliżej na proscenium, wręczających również. Panie prezydencie, panowie dyrektorzy, prosimy.
No i teraz chwila dla fotoreporterów. Zapraszamy, można robić zdjęcia. Ja w tym czasie przypomnę, że szósty Music Festival and Masterclass Piła dwa tysiące czternaście realizowany został dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Samorządu Województwa Wielkopolskiego, Powiatu Pilskiego, Urzędu Miasta Piły. A już za chwilę pierwsza część koncertu galowego, którą wypełnią w całości wariacje Rokoko na wiolonczele i orkiestrę op. trzydzieste trzecie Piotra Czajkowskiego. Dzieło to jest ukłonem kompozytora w stronę muzyki dawnej. Siedem błyskotliwych obrazów stanowi doskonały popis dla wiolonczelisty. W pełni wykorzystuje możliwości techniczne i kolorystyczne tego instrumentu oraz akompaniującej mu orkiestry. Solistą będzie Aleksander Niestrojew. Urodził się on w Nowosybirsku. W dziewięćdziesiątym siódmym roku został najlepszym rosyjskim wiolonczelistą w konkursie Mścisława Rostropowicza w Paryżu. Rok później zdobył nagrodę w konkursie Piotra Czajkowskiego w Moskwie. Jako członek Nizioł Quartet, Czajkowski Piano Trio Zurich, Weber Duo i Berliński Quartet, Aleksander Niestrojew koncertował na licznych europejskich festiwalach. Soliście towarzyszyć będzie orkiestra Philharmonii pod batutą Jakuba Chrenowicza.